No, witam, witam. No, miało być o godzinie czternastej pozdrowienie. Przesuwa mi się to wszystko. Dopiero przed chwilą wróciłem. Taka robię obiad. Tak jak mówię, no. Tak mi się przesunęło wszystko. Poczekajcie chwilę. O, kurde. O, o, no właśnie. Nie, przesunęło mi się. Wiem, że powinno być o czternastej dla was pozdrowienia. Tego zaległe też. Wszystko ogarnę. Możecie to zamawiać. Na priv dostajecie wszystko. Wskazówki, kto chce więcej, to tego. Poczekajcie chwilę. O. Dlatego tak mówię. No sorry, sorry, sorry. No może nie, nie, nie widzicie, na audio puściłem, bo jestem cholernie zajęty, ale wolę wam dać info niż później, żebyście się czuli oszukani. Wolę wam puścić info co i jak. Sorry, sorry, miało być o czternastej, się to wszystko obsunęło, jak się mówi. Jak to wy lubicie mówić, akak tego. No po prostu mam swoje życie, rodzinę, wszystko. Nie zawsze mam czas, żeby to ogarnąć wszystko naraz. Dlatego tak mówię. Chcecie zamawiać, na priv dostajecie wszystkie wskazówki, co macie zrobić. Robicie to, ja zaraz ogarnę to wszystko, co mam zrobić. A takie jest życie, jak się mówi. Trzymacie się tego, zaraz zjem sobie. Ko to nie jest kolacja, tylko obiad. Tego ogarnę to wszystko i zacznę startować z pozdrowieniami dla was. Tutaj, żebyście nie byli zdziwieni, bo na pewno niektórzy ludzie, a taki zawsze oszukuje. Gówno prawda. Cholernie się zmieniłem, od tego zacznę.
Trzymajcie się. Czekaj, poczekajcie, jak zjem obiad tego i startuję z pozdrowieniami dla was. Trzymajcie się, bęc.